Siemany, tutaj Sircross 265 i dzisiaj zagram na Survival Games i już zaczyna się teraz ręka, więc nie będę za bardzo gadał, jestem z kim?
Spider!
I dzisiaj będziemy grać razem, więc 10 sekund jeszcze. Biegniemy razem, ok? Chodź tam, tam.
No. Nie, ja biegnę po skrzynkę.
No to ty bieg... Nie, no weź razem, żebyśmy byli. Okej, gdzie ja biegnę sam?
Fap, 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 fap. Mam 11. Zginąłem.
No to zawsze. Uuu, to są te lepsze.
Na nagraniu i na zacznieniu, nie? Miałam 11 diaksów jak coś.
To są te dobre.
Ja nie wierzę w siebie.
Dlaczego?
No spadłem z 11 diaksami. Gratuluję Patrykowi XD. Wygrał arenę.
No i tak właśnie się gra, że ja gram, a on umiera.
Tak.
Bo ja nigdy nie biegnę na środek i to jest drugie podejście do tego, bo jak pierwszym razem nagraliśmy, to nam dźwięk nie nagrało ze Skype'a. No. Więc teraz nagrywam drugi raz i teraz już jest lepiej. Jak sami widzicie.
Bo bez słuchawek.
Dotyk proboszcza! Zabiłem. To jest wiadomo lepsze. O. Dotyk proboszcza, dotyk proboszcza. Jak wam też tak miga, to naprawdę ochrona 3 to... A co jest lepsze?
Czemu ci miga?
Co? Nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Dobra, dotyk proboszcza i ja. Nagram taki filmek, to będzie się nazywało Dotyk proboszcza i ja. To jest link filmu, będzie Dotyk proboszcza i ja. <sighs> Więc gramy. To jest dotyk proboszcza, to co mam w dłoni. To jest dotyk proboszcza, ludzie. Ludzie, lubicie dotyk proboszcza? Woda święcona, dotyk proboszcza i woda święcona.
Co to jest?
No.
A co to jest?
Jak widzicie, to nagrałam to o 22, więc przepraszam za nasze jęki, smarki i sranie. Ale wiecie, my tutaj ten tak, no, dupnie. O, diament. Jakieś... O, ostrość 2. Słabe. <laughs>
Boże, co ty srasz, Franek?
No, wiem, jakieś farmazony z tego.
Z Burger Kinga.
Bo... Z Burger Kinga. Z Burger Kinga. To nie jest Burger Kinga, Burger Kinga, tylko Burger Kinga.
Wrzucę całą zbroję, którą mam, bo jest mi niepotrzebna. I nie no, żarcie jest potrzebna.
Ale mi się nudzi.
To jest dotyk proboszcza i ten.
<laughs>
Ale to będzie ten dotyk proboszcza i Alex.
Ja i mój dotyk proboszcza, to będzie tytuł filmika.
No właśnie. Od razu podpowiadam, że to jest dotyk proboszcza, więc jak chcecie ten obejrzeć, to wpiszcie sobie po prostu dotyk proboszcza i ja. To wtedy wam na YouTubie wyjdzie dotyk proboszcza i ja, to będę ja i dotyk proboszcza. Więc wiecie, to będzie takie granie na granie dotyk proboszcza.
Z Photoshopem.
No wklej taką dłoń proboszcza.
<laughs>
To będzie dotyk proboszcza w ogóle.
Nie, ja sobie naprawdę pobiorę Photoshopa.
No i wtedy w ogóle wiecie, to jest moje pobili mnie, pobili mnie, pobili mnie! Luka bieta, Luka bieta, Luka bieta. Zabili mnie. Zabili mnie ta.
Co?
Jeszcze jedna rundka.
Dobra, to gramy jeszcze jedną arenkę.
No właśnie. No i to będzie taki, widzieliście, to ja sobie biegam, zbieram rzeczy, a jestem słaby w PvP.
Kurde, dotyk proboszcza wygrał normalnie.
No na jaką mapę?
Ja i mój dotyk proboszcza.
Na jaką? Chodź na kopalnię 3, albo nie.
Widzisz? Krwawisz przez mój dotyk proboszcza.
Chodź na oaza 2, ok?
Gdzie są? <laughs> Za dwa, dobra.
Nie, ta arena już trwa. No to chodź na wzgórza 3.
To... Safari 2. O nie, bo to trwa.
Co? Wzgórza 3.
Wzgórza... Co?
3. Wzgórza 3.
A gdzie są wzgórza 3?
Na dole.
Na dole. Okej, już wbijam.
No i dotyk proboszcza tutaj czeka, aż zacznie się ręka dotyka proboszcza.
No i
Czy wystarczy 5 osób? Nie, nie będzie stać mało. Bo jeszcze wzgórza 2, kur... Dirta zbieram.
nie posiadasz do pisania na czasie, musisz się odblokować w sklepie na hubie.
Biorę... Nie, nie będziemy tak grać, więc zagram sobie jakiś w ogóle inny minigames, bo to będzie... Nie, dotyk proboszcza ma być. Albo wychodzimy, ja wychodzę, więc wiecie, żeby nie było kompas, trzeba tu wpisać taką komendę. Albo nie, nie ma. O, ja nie wiem jaką...
Ej, o.
O, no zaczyna się.
Oluju, nie znam takiej komendy.
Czekaj, patrz, ile ludzi weszło. Kapitan Ameryka! Kapitan Ameryka!
Gdzie?
Tam.
Oh my god, MLG!
MLG, jak coś będzie źle, to wiecie, nie moja wina.
Jestem brytyjski akcent mam z Anglii.
I'm zombie! Oh.
I am One again.
Coxman dołączył. Nie biegnij na skrzynki, chodź ze mną tam do tyłu, okej?
Okej, tylko ja że nie wiem, gdzie ja mam wyjść. Bo ja tu nie widzę żadnego wyjścia.
Chodź tam, tam. No tam. Tutaj biegnij, tutaj tędy do mnie i tam.
A no. Dobra, lecimy na koksa, którego nie mamy. Ja i mój dotyk proboszcza.
Gdzie?
Potrzebujesz...
Ej, ktoś ci się pyta soja. Nie!
No Spider Sojusz.
Nie, nie chcę.
Tak, dawaj, z nami, okej.
Dobra, niech mnie nie goni. Uciekaj! Szybko, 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 szybko.
No nie, nie zabili mnie.
Moja skrzynka, moja skrzynka. O, diamentowy miecz! O!
No hełmik, fajnie.
Co jest lepsze, to czy to? Metalowy hełm czy zenchantowany bejbolowska?
No, naprawdę, jaki ja głupi. Daj mi jeden hełmik słabszy. Dawaj, szybko.
Mam zabijacza myśli. Chcesz zabijacza myśli?
No, dawaj.
Ja mam diamentowy miecz.
Masz jakiś...
Trzymaj to.
Okej.
I trzymaj mojego badylca.
Co?
Wsadzę ci go w dupę.
Co badylce?
<laughs> Dobra, lecimy, lecimy.
Tylko mam kija.
Ja mam diamentowy miecz.
Ja mam dotyk proboszcza.
Dotyk proboszcza, Boże. Ja idę sobie po melonki.
Jeszcze po melonki to moja mama idzie do sklepu. Ja też potrzebuję melonków.
O, skrzynka.
Widzicie, dotyk proboszcza pomaga ci nawet kopać melonki.
Uuu, maska Kajko. Maska Kajko.
To jest skrzynka.
Mam maskę Kajko.
You are Kajko. No, no.
Kajko.
Czekaj, maska Kaj.
Mam jeden. O, wiesz co mam?
To.
Hełm lotnika. Chcesz maskę Kajko?
Tam jest he.
Ona jest o wiele lepsza.
Czekaj, wybieram skrzynkę.
<laughs>
No płyń, dawaj. Wow, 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 wow.
Uciekaj! Uciekaj! <laughs> Ale się sram.
Na, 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 na. Na, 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 na. Zabili mnie.
Wiedziałem. Dobra.
No więc kończymy odcinek, bo miał być dwie. Jak widzicie, nie jesteśmy mistrzami PvP i...
Znalazłem jedynkę.
No właśnie. No i pa. Do zobaczenia w końcu na nie wiem czym, ok? Teraz zobaczycie mój escape, ok? No to paka. Pa.